Czekaj na mnie! Ani śladu wody, ani trawy. Nie możemy się tak łatwo poddać. To niesamowite. No to świetnie. Już nie żyjemy. Czekajcie, mam pomysł. O nie, to Puma! Przed chwilą jeszcze tutaj był. Musimy go poszukać. Czekaj, mamusiu. Jeszcze nie wszystko stracone. Dobrze wie, że to niebezpieczne. Hmm? Gdzie ja jestem? Mówi, że daliśmy się dobrze nabrać. Czekajcie, mam pomysł. Ej, czekajcie na nas. I teraz co? Sprzedamy cię? Nie! Zostaw je! Ale jakoś ten plan nie wypalił. Nie hejtuj mi teraz tutaj. Pięknie tutaj.